Po pierwsze, odkręcamy nakrętkę, która jest jednocześnie kluczem do odkręcania zaworu samochodowego w rowerze. Odkręcamy rdzeń zaworu. Oczywiście powietrze uchodzi. Dalej, każda butelka jest wyposażona w wężyk służący do aplikacji danego uszczelniacza. Zakładamy wężyk z jednej strony na nakrętkę w butelce. Tutaj mamy zabezpieczenie przed wypłynięciem uszczelniacza. Kręcamy z powrotem. Zakładamy drugą stronę wężyka na wentyl. Siłą mechaniczną wciskamy ten uszczelniacz do dętki. I zaczynamy pompować. Nakręcamy sobie nakrętkę i zobaczmy, jaki jest tego efekt. Szukamy tych przebić. Łatwo je znaleźć. Wszystkie kropki, które są tutaj, to jest to przebicie, które zostało automatycznie uszczelnione przez slime. Proszę zobaczyć. Jeszcze raz. Pukuję. Biorę go do ręki. Zwykła maść. Proszę się nie bać. On nie gryzie. To jest nietoksyczny, niełatwopalny, jest przyjazny dla skóry. Wypłukuję go wodą, czystą wodą. Nic więcej. A jak się go wypłukuje u wulkanizatora, na przykład z samochodu osobowego, ze zwykłej opony, proszę zobaczyć. Slime wypłukuje się wodą.